Bitcoin jest na drodze, żeby stać się pieniądzem niezależnym od banków centralnych, od państw, od elit rządzących tym światem. No i wielu krytykuje Bitcoina za to, że no jak Bitcoin może być pieniądzem, przecież jak ja idę do sklepu, to tam Bitcoinem nie mogę zapłacić, nie widzę cen wyrażonych w satsach czy w bitcoinach, a poza tym nawet jakbym widział, to i tak nie będę wydawał tego bitcoina, przecież on jest, nie powiedzą, że albo zbyt cenny, inni powiedzą, że ja go w zasadzie spekulacyjnie tylko wykorzystuję, więc jak tam bitcoin może być tym pieniądzem? No i tutaj należy zrozumieć, że tak naprawdę coś, co staje się pieniądzem, przechodzi pewną drogę. Ta droga zwykle zajmuje wiele lat, w zależności Bitcoin jako, czy pieniądz jako technologia rozwija się, nabiera pewnych właściwości, pewnych funkcji. Zwykle jest na początku to jakiś tam kolekcjonerski obiekt, potem dopiero staje się czymś, co ludzie chcą gromadzić, bo to gromadzi w jakiś sposób wartość, przechowuje tą wartość, potem czasami takie coś przechodzi do funkcji wymiany wartości, a jak ma trochę szczęścia i upłynie dostateczna ilość czasu, no to również tym pieniądzem są podpisane te wartości w sklepach, jest po prostu wykorzystywany jako miara wartości. No i tutaj chciałem Was zachęcić też do zerknięcia na kanał Rafaela Badziaga, kanał Indywidualista, który z konferencji Bitcoin Mena w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, która się chwilę temu skończyła, przywiózł ciekawą prezentację i całość tej prezentacji ja tutaj nie będę omawiał, wykorzystałem sobie pojedyncze jakieś slajdy, żeby właśnie pokazać tą ewolucję technologii pieniądza i w jakim momencie dla Bitcoina my w tym momencie możemy być. I zobaczcie, że na początku to, co może stać się pieniądzem, jest jakimś kolekcjonerskim aktywem, który ludzie zbierają. Potem z czasem właśnie zaczyna to nabierać wartości, zwykle z jakichś powodów, na przykład bo jest rzadkie w danym obszarze, no bo albo w jakiś sposób unikatowe, no musi mieć coś, że ludzie to przechowują i w związku z tym dla nich stanowi to wartość, inni nie mają łatwego tego dostępu, więc dla tych innych osób zaczyna to mieć też wartość i w ten sposób ta funkcja store of value, w której gdzieś mniej więcej w tym momencie z Bitcoinem jesteśmy, dopiero z czasem, gdy już jest to dobro dostatecznie zgromadzone w danej społeczności, zaczyna być wykorzystywane jako środek wymiany, czy też środek płatniczy.
No i to jest tutaj taki punkt zwrotny, kiedy faktycznie właśnie coś takiego następuje. A dopiero w kolejnym etapie, jeżeli dane dobro kolekcjonerskie ma dostatecznie dużo szczęścia i też parametrów, które umożliwiają mu, by się tym stało, wchodzi do powszechnego użycia i ceny są, czy wartości towarów i usług są wyrażane, mierzone właśnie w tymże to czymś. Na dzisiaj to są dla nas pieniądze fiducjarne, czyli widzimy na półkach ceny w zależności, gdzie tam jesteście w świecie, w złotówkach, we frankach szwajcarskich, w euro, w dolarze i tak dalej. No i na tej drodze jest Bitcoin obecnie. Jesteśmy gdzieś tutaj w tym punkcie zwrotnym. Zastanówmy się nad tym chwilę. Zapraszam. A jest to film drugi z serii Bitcoin na drodze do miliona dolarów, albo jak wolicie 1 cent na drodze do jednego satsa, albo jak wolicie Bitcoin na drodze, aby zjeść kapitalizacją złoto. No i też pamiętajcie, że nie są to porady inwestycyjne, finansowe, to są moje luźne rozkminy. Nie będziemy dzisiaj przechodzić przez całą historię pieniądza, bo nie w tym rzecz. No, dzisiaj się zwykle myśli o pieniądzu, gdy patrzymy na te nasze waluty fiducjarne. Niektórzy będą mówić, że najbardziej tutaj oryginalnym pieniądzem to jest złoto czy srebro. W to dzisiaj nie wchodzimy. Na tą tematykę historii pieniądza szczegółowo rozwijałem w takim odcinku właśnie z taką okładeczką jak tutaj, historia pieniądza. Jak go nie widzieliście, no to go Wam przylinkuję i tutaj profesor Andrzej <laughs> zadanie domowe zadaje, abyście ten film sobie nadrobili, jeżeli go nie widzieliście. Zobaczmy kawałek.
Bitcoin przebija kapitalizacją srebro. Uczcijmy to. To zupełny przypadek, że akurat mi tu dzwony biją. Słuchajcie, zbliżamy się nieuchronnie do 90 tysięcy dolarów za bitcoina. Za jedną baryłkę.
Wyznajcie swoje grzechy, jeżeli sprzedaliście za wcześnie.
W imieniu Satoshiego Nakamoto udzielam ci rozgrzeszenia jako pokutę, dwie zdrowaśki i idź dalej ciułać satsy.
No właśnie, idźcie dalej ciłać satsy. To jest, wydaje mi się, że trochę taki syndrom, jak się nie do końca zrozumie bitcoina, no to nie wytrwamy w tym postanowieniu dłużej niż rok, 2 lata, jakiś cykl, jakiś hype. No, warto jednak zrozumieć, że bitcoin naprawdę jest na początku swojej drogi. To jakby patrzycie na, dobra, 100 tysięcy dzisiaj tam jakiś ATH poszło w nocy 106 tysięcy dolarów, że już wyżej nie będzie. Nie wiemy, czy będzie, czy nie będzie. Wiemy, że, no bo jedno to jest cena, a drugie to jest wartość. Wiemy, że wartość bitcoina rośnie. Wartość w kontekście adopcji, w kontekście rozpoznawalności tego bitcoina jako pieniądz i w kontekście tego, że on dopiero zostanie, że tak powiem, uruchomiony we swoich wszystkich funkcjach całkiem niedługo. Bo pieniądz powinien mieć takie trzy funkcje. O tym mówiliśmy, by był pieniądzem. No i teraz zasadniczą funkcją, którą tutaj pokazywałem, od której zwykle się to rozpoczyna, ludzie zaczynają kolekcjonować dane coś, no i wierzą, że to z jakichś tam powodów będzie nabierać wartości, jest dla nich z jakichś powodów cenne. No ale ogólne założenie jest takie, że no chcemy, by w dzisiejszych czasach przynajmniej, tak jak patrzymy sobie na tą funkcję store of value, chcemy, że jeżeli za ten pieniądz dzisiaj jesteśmy w stanie coś tam kupić, no to w koszyku, który sobie skonstruujemy powiedzmy za 10 lat, za ten sam pieniądz będziemy w stanie no przynajmniej to samo kupić, a najlepiej więcej oczywiście. Więc oczywiście jakbyśmy tutaj popatrzyli, co w koszykach się mieściło 10-20 lat temu i na przykład co byliśmy w stanie kupić za 100 dolarów, a co jesteśmy w stanie dzisiaj kupić za 100 dolarów czy za 100 złotych, to w tym koszyku jest znacznie mniej, więc no te nasze dzisiejsze pieniądze tą funkcję store of value nie najlepiej spełniają. Niestety ten koszyk nam się kurczy. No ale chcielibyśmy, żeby ten nasz pieniądz miał tą funkcję jak najlepiej rozwiniętą store of value, czyli teleportuje nam wartość w czasie, najlepiej w taki sposób, że w przyszłości jesteśmy w stanie za ten sam pieniądz kupić więcej niż dzisiaj. No oczywiście Bitcoin tą funkcję dzisiaj wydaje mi się, że bardzo dobrze spełnia, czyli dzisiaj mamy, no możecie znaleźć na Twitterze różne fajne obrazki, które pokazują, co tam za jednego bitcoina można, znaczy na przykład ile nieruchomości, znaczy ile trzeba było mieć setek bądź tysięcy bitcoinów, żeby kupić nieruchomość jakiś czas temu, a za bitcoina, a dzisiaj ile potrzeba bitcoinów na to. Więc w tej funkcji powiedzmy przechowywania wartości bitcoin się już dzisiaj bardzo dobrze sprawuje, ale kolejna funkcja tutaj, którą byśmy wymagali od pieniądza, jest taka, by był w stanie nam być środkiem wymiany, czyli środkiem płatniczym. Byśmy w stanie byli właśnie tym pieniądzem zastąpić barter, czyli jeżeli chciałbym tam jakiegoś powiedzmy mleko wymienić na kaszę albo na cokolwiek, no to nie muszę koniecznie mieć swoich krów, mogę po prostu pójść i ja powiedzmy hoduję jabłka, komuś dam te jabłka za ten pieniądz, a za ten pieniądz potem pójdę u innego kupię mleko. No jakby zastępujemy barter pieniądzem. Byśmy mogli tym pieniądzem po prostu płacić gdzieś tam w sklepie. No i jak najbardziej dzisiaj są miejsca na świecie, gdzie jest to, patrzcie, Argentyna, chociażby Salwador, gdzie można sobie bitcoinem płacić. W tych naszych, nazwijmy sobie, bardziej rozwiniętych gospodarkach może niekoniecznie jest to powszechnie popularny środek płatności, ale wróćmy za chwilę do tego slajdu, który pokazywałem. To jest dopiero jakiś tam etap rozwoju dla bitcoina, dla pieniądza, więc coraz powszechniejsza będzie możliwość płacenia bitcoinem w przyszłości, bo tej funkcji bitcoin dopiero nabiera. Trzecią funkcją, którą dobry pieniądz powinien mieć i nabrać w czasie, no to jest unit of account, czyli taka no, linijka, jak ja to mierzę, możliwość odmierzania wartości tym pieniądzem, czyli no, musimy być w stanie w sklepie widzieć te ceny w tych satsach czy w bitcoinach, dzisiaj widzimy w walutach fiducjarnych, musimy być w stanie no, wszystko mierzyć i rozliczać, widzieć w tym czymś, co uważamy tutaj za pieniądz. Stąd te zadanie domowe <laughs> z poprzedniego odcinka, by każdy z nas spróbował we własnym zakresie spróbować oszacować czy zmierzyć waszą wartość netto w satsach czy w bitcoinach. Policzcie, nie wiem, samochody, nieruchomości, złoto, akcje, obligacje, inne kryptowaluty, wszystko, co tam macie, dla was jest cenne i odmierzcie sobie tą wartość w satsach czy w bitcoinie. No i powtarzajcie to ćwiczenie, czyli rekalkulujcie to co miesiąc, co kwartał, co rok i zobaczcie, jak to wam się sprawdza, czy do jakichś wniosków dojdziecie. No więc taka jednostka rozliczeniowa to jest jak najbardziej funkcja, którą chcielibyśmy, aby pieniądz posiadał. Dzisiaj tutaj oczywiście dominuje dolar. Ja bym powiedział, że jeżeli chodzi o store of value, to no, wielu będzie przechowywać tą wartość w złocie. Niektórzy, w tym państwa, korporacje, zaczynają przechowywać tą wartość w bitcoinie, niektórzy gdzieś tam jakieś obligacje stosują tego celu, nieruchomości oczywiście też jak najbardziej.
Bitcoin w tej funkcji myślę, że jest potwierdzony na tą chwilę, spełniony. I w tej chwili walczymy o to, żeby poprzez rosnącą adopcję, poprzez rosnącą funkcjonalność też kolejne warstwy, poprzez rosnącą rozpoznawalność, by Bitcoin faktycznie mógł przejść tutaj do tej furtki Medium of Exchange, byśmy byli skłonni, chętni, by były takie możliwości, by Bitcoinem płacić również za różne rzeczy. Oczywiście to się odbywa, ludzie kupują nieruchomości dzisiaj za Bitcoina, ludzie niektórzy tam sprzedali wszystko, co mieli, ruszyli w świat i żyją za Bitcoina tylko i wyłącznie. Są takie możliwości. Czyli jakby my coraz bardziej zaczynamy myśleć tutaj, posłużę takim pieniądzem bardziej, że Bitcoin jest czymś, co faktycznie jest tą monetą, którą można się gdzieś posłużyć. Więc myślę, że najważniejsze, co chciałbym, żebyśmy z tego sobie zapamiętali, to nie jest tak, że Bitcoin czy cokolwiek, co tam nominuje, pretenduje do pieniądza, musi się niezwłocznie pojawić we wszystkich z tych furtek. Moim zdaniem to jest proces czasowy i jesteśmy na etapie, gdzie Bitcoin, tu znowu wrócę do slajdu Rafaela, może sobie te inne rzeczy jednak wywalmy, bo mi tutaj się Canvą posługuje, to ja nie znam tego oprogramowania, ale tak próbując trochę streścić się, to próbuję tu różne nowe narzędzia zastosować, więc jeszcze to sobie usuniemy, się jeszcze przydać. Więc jesteśmy na etapie rozwoju Bitcoina, w którym no, ciągle jesteśmy wcześniej, bo jesteśmy gdzieś tutaj ten gość, co robił prezentację w tamtych Emiratach na konferencji, zaznaczył, że ten turning point to jest rok 2030. Można dyskutować o datach, czy to jest rok 2030 i czy tutaj chyba był 2050 rok, gdy dojdziemy do tej funkcji Unit of Account, po drodze Medium of Exchange 2040 rok. Czy to będzie trwało następną dekadę, dwie czy trzy, tego nie wiemy. Myślę, że warto obserwować moim zdaniem, czy faktycznie się te fazy zaczynają odbywać. Jak sobie zastanowimy się nad tym, to coś, co staje się pieniądzem, tak jak złoto jakby, czy srebro, miało wartość kolekcjonerską, przeszło przez tą funkcję store of value, potem nabrało tych kolejnych funkcji, ale potem się cofnęło, czyli jakby zostało wyparte. To jakby o tą pozycję należy cały czas walczyć i gdy będzie coś, co jest lepszym pieniądzem, no to może zacząć wypierać ten gorszy pieniądz, albo po prostu przychodzi jakaś potrzeba rozwoju cywilizacyjnego, potrzeba technologiczna i łatwości użycia i coś, co wcześniej było dobrym pieniądzem, wraca z powrotem do tych swoich pierwotnych funkcji. Niekoniecznie zostaje tym pieniądzem na dłużej. Kopernik też mówił, że dobry pieniądz jest wypierany przez słabszy pieniądz. Tutaj myślę, że na myśli miał to, że w kontekście właśnie płacenia tym pieniądzem, posługiwania się nim jako medium of exchange, no bo nie chcemy de facto wydawać tych rzeczy, które są dla nas cenne, chcemy je gromadzić. Więc trochę tutaj jest taka zależność, że te rzeczy dla nas wartościowe będziemy chcieli gromadzić. Natomiast jeżeli będą istniały możliwości sprytnego posługiwania się czymś, co uznajemy za pieniądz i płacenia tym, to też będziemy w ten sposób się tym posługiwać. I tutaj myślę, że jest pole do popisu dla layer dwójek chociażby, które gdzieś tam, nie wiem, pod zastaw Bitcoina pozwolą nam wygenerować jakąś formę długu i będziemy płacić tym długiem zabezpieczonym Bitcoinem. No różne można sobie spekulacje snuć, co się dalej będzie działo. Ja wierzę, że Bitcoin będzie wyginał śmiało ciało na przestrzeni następnych 10 lat. Wejdziemy w funkcję, tak już jakby bardzo będzie oczywiste, że Bitcoin jest w pełni w tej tkance pieniądza, którym się posługujemy, no prawie że równo ważnie z innymi pieniędzmi, które znacie ze świata obecnego. Więc jeżeli jeszcze moglibyśmy sobie troszeczkę to spróbować przekuć na liczby, no to tutaj znowu posługuję się prezentacją Rafaela, którą zaczerpnął z konferencji. Może co? Właśnie, może tak zrobimy. Tutaj Wam pokażę linka do tej prezentacji też dostaniecie. Tak Bitcoin zawładnie światem. Następne 25 lat. Coś takiego Rafael. Tam są zupełnie szersze tematy i trochę jeszcze inna perspektywa na to, co ja tutaj omawiam przez Rafaela podany kanał Indywidualista, więc zachęcam, żeby ten odcinek oglądać, więc od połowy od tego odcinka jest ten temat poruszany. To jest Rafael, pewnie go znacie.
Oczywiście to będzie się objawiało w wielu aspektach. Którzy myślą, którzy się pytają, czy oni są za późno, czy my jesteśmy.
No właśnie, czy oni są za późno? Kto sprzedał bitcoina po 90 tysięcy dolarów, wyznajcie swoje grzechy, od tego też <laughs> tutaj zacząłem ten odcinek. No bo niektórzy myślą, że jesteśmy za późno, natomiast wydaje mi się, no i znowu ja tu nie jestem wyrocznią, nie wiem, jak to wszystko się będzie dalej rozgrywało, ale wydaje mi się, że co tutaj próbuję was pobudzić, to jest taka ciekawość, by spróbować zrozumieć Bitcoina troszeczkę szerzej. Że jeżeli na chwilę założymy, że jednak jesteśmy na takiej krzywej adopcji, gdzie przechodzimy z tego momentu store of value do momentu, w którym Bitcoin zaczyna być powszechniej stosowany, to tutaj następuje w tej chwili, w ten turning point, ten 2030 rok, najbardziej gigantyczna adopcja. Tu przechodzimy od dziesiątek milionów użytkowników w setki po miliardy użytkowników. Czyli w zasadzie zaczyna dominować Bitcoin cały światem. Zaczyna być gromadzony, czyli ta funkcja store of value, która tu była, tak, jeżeli tu wcześniej pokazywaliśmy, że ma store of value funkcję, no to tą funkcję zaczynają już przejmować nie tylko zwykli szarzy kowalscy, tacy jak Portfel Kowalskiego, Mike Satoshi, Maciej Tomczyk, Rafael Badziak czy inni, nie tylko bitcoinerzy, ale również państwa, również korporacje, również różnego rodzaju instytucje, grubi gracze, którzy no, oni wcześniej, tak jak mówiłem, nie mogli za bardzo wejść do tego basenu, bo był dla nich za mały i te zwierzęta by zdechły w tym basenie i basen by został wysuszony i po prostu by to zginęło. Nie można wejść do malutkiego basenu zbyt dużym zwierzęciom. No po prostu wyobraźcie sobie, to tak nie zadziała, więc te zwierzątka, takie jak my i inni, którzy sobie w tym basenie siedzą, w pewnym sensie udoskonalamy, poszerzamy ten basen, przygotowując go na to, żeby inne zwierzątka mogły tam wejść. No i w tej chwili wchodzą coraz te większe zwierzątka, te państwa, te Salwadory, te Bhutany, te być może Stany Zjednoczone. Niektórzy wychodzą, słuchajcie, jak rząd Niemiec powiedział, nie, nie, nie dla nas. Australia też ostatnio powiedziała, nasze kangury mogą lubić bitcoin, ale Bank Centralny Australii, nie, nie, to oni w to nie wierzą. No ale już narracja Fedu się zmienia i że mówią, że Bitcoin nie konkuruje z pieniądzem w kontekście tego, w tej funkcji płatności, tak? Czyli oni tutaj <laughs> nie dostrzegają tego, że faktycznie na tą chwilę Bitcoin nie konkuruje z dolarem w kontekście tej funkcji płatności, bo no tutaj myślę, że bez dwóch zdań mamy dolara, czy też waluty fiducjarne w tej części medium exchange, że Bitcoin bardziej konkuruje ze złotem w funkcji store of value, co na tą chwilę myślę, że ciągle jest prawdą. Dlatego trochę taki podtytuł tych odcinków tutaj, to jest drugi odcinek. Czekamy na moment, w którym kapitalizacja Bitcoina zje kapitalizację złota. To jest mniej więcej jak razy 9, razy 10 od dzisiaj, no, w zależności też jak się będzie cena złota kształtowała w przyszłości.
I to będzie moment, w którym już jakby ta narracja zupełnie zejdzie na plan dalszy. To będzie jakby oczywistością, że tutaj w kontekście store of value mamy tak samo jak złoto, tak samo bitcoina. To już jakby dla nikogo nie będzie to jakby pytaniem. I ciekawe, co wtedy Fed powie, jeszcze będzie istniał. W kontekście właśnie, czy Bitcoin zaczyna konkurować z dolarem, o ile ten jeszcze, ja myślę, że będzie, w kontekście funkcji wymiany wartości, płatności. I gdy z tym się rozprawimy, a zobaczmy tutaj te fazy z grubsza, można byłoby powiedzieć, że rozciągają się na no tak 2,30. Tu nastąpi ten full taki deployment, czyli jak gdy już te rządy, inne instytucje zgromadzą, to oni będą też chcieli w oparciu o to, i tu będziemy sobie rozwijać w kolejnych odcinkach, jak to moim zdaniem może się odbywać, będą chcieli, by no, prawdopodobnie nie surowym bitcoinem, ale jakimś zamiennikiem bitcoina płacić, by go nam w cudzysłowie zapodać, wepchnąć tym, którzy jeszcze się tym nie posługują. No i w rezultacie też za jakiś czas, ja nawet tutaj bym strzelał, że to będzie szybciej niż 2050, tą jednostką rozliczeniową, tą jednostką miary, tą miernikiem wartości Bitcoin będzie bardzo powszechny, czyli w satsach będziemy odmierzać to, co uznajemy za wartościowe. Towary i usługi będą wyrażane w satsach. Więc to jest ta droga i tutaj ta krzywa się zaczyna bardzo mocno wyginać i w wyginaniu tej krzywej adopcji Bitcoina pomagają nam ci duzi, bardzo duzi gracze, którzy wchodzą i których będzie coraz więcej. No i na zakończenie możemy sobie popatrzeć znowu na pewnego rodzaju szacunki. Znowu to nie jest ani porada inwestycyjna, nic z tych rzeczy. To zdaje się tam Mike Moss te dane prezentował w tych Emiratach. Co to by się stało właśnie, gdzie Bitcoin z obecnej funkcji store of value, załóżmy, że jesteśmy na etapie rozwoju w tej funkcji, dzisiaj mamy 2024 rok, Bitcoina w okolicach 100 tysięcy dolarów za baryłkę, <laughs> więc mamy ten moment store of value dla Bitcoina dzisiaj. No i różne ujęcia tutaj pewnie widzieliście i Michała Żeglarza, i to jest akurat pana Mossa ujęcie różnych aktywów. 900 bilionów dolarów rynek globalnych aktywów na tyle dzisiaj jest szacowany. Bitcoin ma w tym swoje dwa. Tak, czyli tu mamy nieruchomości, obligacje, akcje, rynek pieniądza, to są jakieś tam collectible, złoto. Bitcoin ma malutki fragment, jesteśmy na tym etapie store of value. No i teraz, gdy przejdziemy z tego etapu store of value, tu znowu przechodzimy w ten fragmencik Store of value. Przechodzimy w rok 2030 i jesteśmy już bardziej w tym momencie środek płatniczy, wymiana wartości. W 2030 roku to będzie z grubsza, zdaniem pana Michaela Mossa, Michaela? No jakoś takie. Wyglądało w ten sposób. 2030 rok, czyli mamy bitcoina po milionie dolarów. To jest też moment, w którym Andrzej już definitywnie kończy nagrywanie tych filmów, chyba że ktoś mnie znowu tutaj podjudzi <laughs> i będę musiał jechać dalej z tym tematem. Adrian, to między innymi do Ciebie jest. Dzięki Tobie te odcinki. Dzisiaj sponsorem dzisiejszego odcinka jest Adrian z kanału Kryptosfera. Na poważnie. Więc dziękujemy Adrianowi za to, że tutaj mnie pobudził do dalszego nagrywania. No więc mamy rok 2030, Bitcoin po milionie dolarów. W tej chwili kapitalizacja Bitcoina 21 bilionów dolarów. Z grubsza zrównał się ze złotem. No i tam adekwatnie sobie urosły też, bądź skurczyły się pozostałe klasy aktywów. No i dochodzimy do roku, w którym Bitcoin staje się już unit of account i zaczyna być coraz bardziej w tej funkcji rozpoznawalny i w coraz większej ilości gospodarek właśnie funkcjonuje. To jest ten moment tutaj z tego slajdziku. No unit of account, o to nie ten slajd, to za mały slajd jest. Wyciągamy lepszy slajd. W momencie tym mamy rok 2040, jest Bitcoin po 14 milionów dolarów zdaniem pana Mossa. Oczywiście i to nie są żadne porady, to są takie tam, wiecie, zabawy. 2040 rok, no i tu już Bitcoin jest bardzo rozpoznawalny. Kapitalizacja 300 bilionów dolarów Bitcoina i na tle innych aktywów jest bardzo widoczny. Oczywiście można to jeszcze tam u Rafale znajdziecie też rozwinięcie, co się będzie działo w roku 2050 w kontekście tych liczb. No to już nie będziemy tak daleko wybiegać. Mnie najbardziej interesuje moment ten. To jest moment, w którym Andrzej może przestać nagrywać. Prawdopodobnie 1 milion. Bitcoin zrównany ze złotem, 1 cent równowarty jednemu satoshiemu. I kończymy temat i wtedy będę czekał, aż mnie ktoś podjudzi i bym mógł dalej sobie jednak ciągnąć temat, bo wiecie, że to pewnie tak będzie. Zobaczymy. Znaczy pewnie tak <laughs> będzie, że jednak będę jechał z tematem. Czy w ogóle ja dojadę do tego tematu, słuchajcie? Czy to jest osiągalne waszym zdaniem? 1 milion dolarów. Dzisiaj już coraz więcej osób w to wierzy.
5-10 lat temu to były w ogóle jakieś tam <laughs> herezje. Dzisiaj już coraz więcej osób to powtarza. To jest też częścią adopcji, słuchajcie, że coraz więcej osób wierzy, to no, ja uważam, że pieniądz też jest w jakimś stopniu jednak, może nawet w bardzo dużym stopniu oparty na wierze, że ludzie wierzą, że ma wartość, no bo jakby wszyscy dzisiaj poszli i chcieli się pozbyć swoich pieniędzy fiducjarnych, to by on zniknął, momentalnie by zniknął, więc jest w tym wiara też. Podobnie stałoby się zresztą ze złotem. Wszyscy dzisiaj chcieli się wyzbyć złota, złoto zupełnie przestałoby mieć swoją funkcję przechowywania wartości. Więc wiara jest istotna, ta wiara się buduje też w czasie i stąd między innymi potrzebny jest ten czas, w którym ta religia, no <laughs> jakby to nie nazywać, Bitcoin to jest moim zdaniem też rodzaj takiej religii, wierzenia, kultu. Ona się rozprzestrzenia i dołączają do niej coraz więksi gracze. Do tego, jacy to są gracze, będziemy jeszcze niejednokrotnie wracać tych ogłoszeń parafialnych, że taki czy śmaki gracz dołączył do naszego grona bitcoinowego. Będzie na przestrzeni następnych lat, miesięcy i tygodni coraz więcej, więc będzie o czym mówić. Dzisiaj to tyle. Chciałem Wam pokazać tą perspektywę bitcoina jako pieniądza, który te funkcje nabiera w czasie, bo tak po prostu ma być. Cześć.